Też.
No słuchajcie, no naprawdę ciekawe miejsce, ciekawe. Ale już mieliśmy różne przygody w Turcji, więc nic mnie tutaj nie zdziwi, naprawdę. Iza po prostu jest zachwycona. Pokaż, jaka jest zachwycona. Ale jesteśmy przy jakichś murach. Chyba jakichś starych. A hotel jest ten Stella, słuchajcie, on ma nawet basen na dachu. No idziemy do niego.
Całe dwieście kilometrów, a człowiek połamany jakby przejechał tysiąc.
Dokładnie. Gdzie? Nawet nie, sto sześćdziesiąt było. Słuchajcie, to tak wygląda taka ruina, ale to jest naprawdę do jakiegoś Grand Bazaru. Stąd jest trzysta pięćdziesiąt metrów i zaraz tam jest y, taka woda, a tu jest hotel, zobaczcie. Ty, no ten hotel tak wygląda to normalnie, nie?
No okej, chodź.
Tylko w takiej dzielnicy jakiejś.
Znaleźć.
Ale patrz, jakie, jaka fajna łazienka. Słuchaj, ten, ten hotel, słuchajcie, ma dziewięć jeden na bookingu. Jest naprawdę <clears throat> bardzo fajny, zadbany. Jakby się człowiek uparł, to oczywiście znajdzie jakieś tam niesnaski, ale wydaje mi się, że jest okej. No zobacz, powiem ci, nie mieliśmy takiego ładnego pokoju jeszcze w Turcji w żadnym hotelu chyba.
Nie. Nie.
No.
To jeszcze z takim widokiem właśnie też nagrywałam.
I mówi, że jutro rano przyjeżdża tutaj cruiser. Z rana.
Tak?
No.
To fajnie będzie zobaczyć.
No, mówi właśnie. I generalnie tak, generalnie mamy e, tutaj czas do dziesiątej, do dwunastej. Jeżeli się nie zdecydujemy zostać, musimy pomyśleć właśnie, czy zostajemy, czy lecimy na Izmir, ale to sobie pójdziemy do jakichś knajpek i zdecydujemy wtedy. Jest na zegarze widoczna godzina szesnasta.
siedemnasta pięć.
Tak? A przepraszam. No bez okularów, no jasne. siedemnasta trzy. E, więc my się też ogarniamy i po prostu idziemy chyba, nie? No. Słuchajcie, e, hotel jest położony na górce, więc e, tu jest nie jedna winda. Zobaczymy w takim razie, czy tamtą windą wyjdziemy. Taki spokojny basenik, jak się człowiek chce sobie odpoczywać, to zawsze sobie siądzie. Zobaczymy, czy ta winda działa. Jak tam? Czujesz się bezpiecznie? Powiem ci, że jak trochę jak w takich windach.
Co to? Ba.
No i zobaczcie, jaka, jaka dzielnia fajna.
Trochę Bangkok, co?
<laughs> Ja nawet nie wiem, czy to Bangkok można nazwać. Napis Kusadasi, jak normalnie Hollywood. W każdym razie, słuchajcie, jestem ciekaw, na ile się zmienią ceny i na ile jesteśmy sprawdzić jedzenia na przykład między Bodrum tutaj a Kusadasi. Zobaczymy.
A tu jest Castle Bazar. No już tak troszeczkę widać koniec sezonu. Jakby nie patrzeć. Ja nie wiem, czy my się w ogóle dostaniemy do tego karawanseraja. Czy tu jest jakieś wejście? Generalnie bardzo fajne miasto takie. Ty, zobaczymy, po ile tutaj mają te wyciskane. Wczoraj byliśmy na tym Marmaris i gościu chciał dwieście pięćdziesiąt lira za taki sok, powiedzmy dwieście mililitrów. Tam też.
Ja nic nie dawałam.
I'm faster.
<laughs> Dałeś pieniążki?
Tak, dałem już. Słuchajcie, już był numer, kurde, nie chciał mi dać. Ale, thank you.
Thank you, bye.
Dziękuję. Słuchajcie, uwielbiam sok z granatów. Prawdziwy, ale, ale cierpki.
Uważaj, żeby ci nie poleciało na biało.
Tak, ale cierpki, ale mega dobry, naprawdę. I powiem wam, rozsądna cena.
Uczciwa.
Czy jak powiedział pewien podróżnik, uczciwa cena. Bo Marmaris było tam za mniejszy taki kubeczek dwieście pięćdziesiąt, tu było, tu było za sto pięćdziesiąt, ja wziąłem troszeczkę większy. Także bardzo fajne. No. A teraz sobie znajdziemy jakieś fajne miejsce, żeby coś zjeść, bo po prostu no tu all inclusive nie ma. Czyli tutaj nie, tu są. No, thank you. Co mówiłaś? Że śmierdzi rybą? No powiem wam, że jest tutaj taki zapach, jest naprawdę e, świeżej takiej ryby. Może nie to, że świeżej, po prostu śmierdzi rybą, tak bym to nazwał. No szukamy teraz, no naprawdę nie tutaj, bo jak tak capi rybą, to na pewno mi się nie chce. No słuchajcie, tu jest bazar i z tego bazaru po prostu tak jedzie rybą, że aż się odechciewa.
Zjeść?
Kochani, jak chcesz, gdzie chcesz?
Dobra, siadajmy tu.
<laughs> Słuchajcie, już ma nerwa. Już ma nerwa, zobaczcie ją. Zeszliśmy troszeczkę tutaj od tego bazaru rybnego, bo naprawdę e, uważam, że chyba jedzenie byłoby mało smaczne, jakby tak cały czas waliło taką rybą. Szukamy, co tutaj jest ciekawego w tym menu. Czyli ja wziąłem e, spicy Adana Kebab, A Iza, ponieważ nie lubi spicy, nie lubi ostrych, więc gościu powiedział, że to jest to samo, czyli jest urfa. Czyli podobno jest nieostry wtedy i zobaczymy, jaka będzie różnica. Czy one w ogóle będą inaczej podane, czy będą na przykład inaczej wyglądać, a tylko smakiem, nie wiem, się różni, albo będą takie same. No zobaczymy.
Jak to jest super podane.
No, słuchajcie, zobaczcie.
Zobaczcie, no na takim dużym tym, to się jakoś nazywa.
Nie wiem, bo to nie jest pita. To jest po prostu jak taki, jak, tak, jak taka tortilla, nie?
Taki tortilla taka, no.
No.
Ale to jest właśnie kebab.
Ale zobacz, jaka, jaka cebula wielka jest tutaj.
Zgrillowane warzywa.
Zgrillowana warzywa. Wszystko, co Iza lubi, czyli cebula i pomidor.
Ale oni zawsze podają z ryżem, nie?
Tak, tak.
I frytkami. To w ogóle jest inny kebab.
I teraz, i teraz zobaczcie, to jest ta urba. Teraz zobaczcie u mnie. Jest Adana. Generalnie wygląda to tak samo, tylko u mnie to już widać taki bardziej czerwony kolor jest. Jakby już był taki z, z taką papryką. Nie? Iza zrobiła pierwszy kęs. Skrzywiła się dwa razy.
Gorąco.
Chuchnęła gorące.
Ja się nie mogę tego najeść.
Ja? Słuchajcie, zabiorę jej cebulkę, bo ona nie, ona nie lubi cebulki. Ale jaka fajna, ja lubię taką cebulę. I pomidora jej zabiorę. Posłuchajcie, kochanie, to się samo wylało.
Wylałeś mi.
I patrzcie, i teraz ona już po, ona już po prostu odda tą porcję, bo ona już jest, wiecie, z tą wodą z, z tego, z pomidora.
Tak wziął. Kurde, no.
Nie przejmujmy się, słuchajcie, Izą, ona ma swoje fochy. Ja sobie spróbuję swoje. Frytki dobre, to nie, u nich się nie, u nich się nie kupuje frytek. Ja myślę, że codziennie ktoś przychodzi, po prostu te fryty robi.
Nie. To kupne.
Nie?
Tylko po prostu jest świeży olej.
Myślisz?
No jasne.
I zatwierdzi, że to jest kupne.
Oczywiście.
Ale kupne u takiej, wiesz, babci, co siedzi.
Ale inaczej smakują kupne. Jak ziemniak.
Czy to są złe?
Właśnie lepsze mają niż my.
No. Wiesz, no na pewno też inny rodzaj ziemniaka. Ale cebulka, słuchajcie. Właśnie jaki ten, jak, jak kanapka. Mm. Ja uwielbiam taką cebulę.
Dobra?
Mm. Pyszna.
Pięknie podane i w ogóle mm, jest świeże. Czuć, że to jest świeże. Ale ten ryż to też oni robią. Proszę.
A tak, ja, ja nie przepadam normalnie za ryżem, tak nie jestem takim wielbicielem mega ryżu, ale naprawdę mają tutaj dobry. Teraz spróbuję tą swoją Adanę.
Ona jest taka... Ta Adana to jest troszeczkę takie mielone mięso, ale faktycznie powiem ci, jest ostry. Jest, jest ostry, no.
Tak?
To już nawet po kolorze mówię tego mięsa jest.
Kurwa, przepraszam. Nie wiem, jak to zjeść.
Iza, patrz. Po prostu jesz jak coś tak, o, o właśnie. W ten sposób.
Mm.
No. Teraz gościu przyniósł, hmm, nie wiem, czy będzie to dobry pomysł. Słuchajcie, z ketchupem, ale spróbuję. Troszeczkę sobie tutaj wpuszczam. Eee, nie, nie wiem, jak to się nazywa. Muszę się gościa zapytać. Excuse me, sir. Yes. I will call it in... Uh, just pita bread?
Pita bread. Yeah, we call pita bread, flat bread.
A, flat bread, okej. Słuchajcie, czyli po prostu jest to pita. Oczekiwałem jakiejś naprawdę niesamowitej yy, nazwy tego dania, ale to jest po prostu pita. I teraz zobaczę, czy to warto w keczupie maczać. Nie, chyba nie. To jednak ketchup, powiedzmy, jest taki. Jest to po prostu jakiś sklepowy ketchup, po prostu nie ma się co, więc nie ma sensu tego po prostu w tym maczać. Ja bardzo w ogóle lubię cebulkę z szaszłyka. Jakiś szaszłyk. Nie? Czy jest cebula, boczek, mięso, to to całą cebulę zjadam.
Ja znowu będę tęsknić za tym kebabem.
A, no. Słuchajcie, opuszczamy to miejsce. Naz Balik Restaurant. Nazwa taka ciężka. W każdym razie zapłaciliśmy za te dwie nasze Adany i dwa piwka dwa tysiące sto lira, to jest jakieś około dwieście złotych. Super jedzenie, naprawdę super jedzenie. E, no ceny są już takie, powiedzmy, europejskie, a czasem możecie nawet więcej zapłacić. Możecie z trzysta złotych zapłacić za kolację. Wszystko zależy od tego, co weźmiecie. Jak weźmiecie steka, to już na pewno będzie to grubo, może nawet i ponad trzysta złotych. Ale Iza może potwierdzić, my uwielbiamy tureckie jedzenie, prawda?
Bardzo.
No, to jest coś, to jest, to jest niepowtarzalne, tego nie, tego nie powtórzycie w Europie, no nie ma szans.
Ja jestem fanką tureckiego jedzenia.
A w ogóle generalnie chcemy się tutaj przejść e, przez miasto, zobaczyć, jak jeszcze wygląda, bo jeszcze w tym kierunku nie szliśmy. Tutaj obok kupowałem ten sok z gumi jagód, czyli z, z granatów. Zobaczcie, ile tego tutaj leży. Tutaj są ceny w miarę takie rozsądne, więc nie widzę problemu.
Fajnie to wszystko wygląda. No, fajnie to wszystko wygląda w takich starszych budynkach, nie? Tutaj, o. Odeszliśmy tutaj właściwie od tej, tej przystani. I powiem wam, że tutaj jest chyba nawet jeszcze lepiej i fajniej. Są fajnie takie stare budynki, jest to jakby widać tutaj taka brama. Wygląda to po prostu bardziej tak klimatycznie, tylko że jest po prostu więcej sklepów. Bo jest tak teraz, teraz to taki miszmasz, tak? Czyli są sklepy i są w tym jeszcze pomieszane tutaj restauracje, jakieś jeszcze kluby, bo tam też widziałem jakiś street, street bar czy coś takiego. My szukamy sklepu takiego spożywczego. Może nam się uda coś znaleźć. I jeszcze wam powiem, że mi to trochę Kemer przypomina, a Iza mówi, że wcale nie.
Nie, mnie nie.
Nie? Tam kotek jak poszliśmy na tą taką aleję z tymi sklepami.
No to może chwilowo prze taki przebłysk kamer, ale teraz nie.
No. No wiesz, zawsze coś jest do czegoś podobne.
No.
No. I słuchajcie, tutaj też fajne są takie street foody. Ja na przykład tutaj bym zjadł. No to taki, no wiecie, no taki street food, no jecie po prostu jak na, na, na ulicy, na takich plastikowych siedzonkach, ale to wcale nie znaczy, że to będzie gorsze. E, pewnie, może nie wiem, no może nam się uda popróbować. Akurat my zjedliśmy tam tej restauracji, więc jesteśmy najedzeni. Wiecie, siedzimy sobie na naszych wczasach all inclusive tutaj, na naszym tarasie. W sumie to jest cieplej, powiem ci, niż w mieście.
Niż w mieście, no.
No naprawdę, tutaj...
Ja ubrałam kamizelkę, ale mogłabym jej nie.
Nie, nie, nie jest, jest niepotrzebne. Naprawdę ja siedzę w bluzie gdzie tam i było chłodno, a tu jest mi fajnie. Nie wiem, czy to jest kwestia osłoniętego tego terenu. Pokażę wam jeszcze tutaj, jak wygląda fajnie oświetlone miasto. O, to ta wieża troszeczkę nam przeszkadza od tej, od tej windy, ale jest naprawdę fajnie. Tu podobno rano przypłynie jakiś cruiser. My sobie jeszcze posiedzimy troszeczkę przy lampce wina. Do zobaczenia.
W kolejnym dniu.
Do zobaczenia.